Po dwuletniej pandemicznej przerwie zapraszamy na kolejny festyn, tym razem festyn, który będzie przede wszystkim promuje zdrowy tryb życia, a więc i odżywianie, dużo ruchu w różnej formie, we współpracy z naszymi partnerami, którzy prowadzą czy to kluby fitness, czy siłownie, czy też nowym partnerem, którym bardzo się chcieliśmy pochwalić, to jest dwudziesta trzecia Lubelska Brygada Piechoty Wojsk Ochrony Terytorialnej z Białej Podlaskiej. Ci partnerzy przygotowali swoje oczywiście z jednej strony pokazy, które mają na celu zachęcić do tego, żeby łukowianie aktywnie spędzali czas, żeby nie tkwili tylko i wyłącznie na kanapie, ale również odżywiali się zdrowo. Ruch wiadomo, że również przyczynia się. No i poza tym chcemy ożywić park miejski, który jest nie tylko dla imprez kulturalnych, ale również dla rekreacji. Chcielibyśmy go w tym kontekście pokazać.
Po raz piąty spotykamy się na Dniu Zdrowia dla Łukowa. Jest to impreza sfinansowana z części Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, zorganizowana przez Łukowski Ośrodek Kultury. Dzisiaj w parku możemy zobaczyć takie dyscypliny jak piłka nożna, taniec na szarfie, taniec na kole. Swoje umiejętności pokaże klub Best Gym, który na scenie zaprezentuje fitness. Trenerzy personalni zaprezentują, pokażą, jak zdrowo żyć, odżywiać się w dzisiejszych czasach. Będzie kickboxing, jak najbardziej. L K S Orlęta Łuków pokażą mały, taki mini trening z Szymonem Łukasiewiczem, który jest ich trenerem.
Na dzisiejszych pokazach z okazji Dni Zdrowia zaprezentowaliśmy część z umiejętności naszych dzieci. Mieliśmy już pokazy na kole akrobatycznym, występowały trzy dziewczynki. Przed nami jeszcze występ na szarfie akrobatycznej. Są to wszystko zajęcia w powietrzu, zajęcia wymagające bardzo dużej siły mięśni, aczkolwiek dla każdego. Prowadzimy zajęcia od grup początkujących i w zasadzie każdej grupie wiekowej. Tutaj pracują tylko i wyłącznie mięśnie głębokie, których na co dzień nie angażujemy w codziennych naszych czynnościach, w naszym codziennym ruchu. E, pracują całkowicie inne partie mięśni. Także uważam, że w dzisiejszych czasach, w dobie smartfonów, w dobie bezpośredniego dostępu do internetu, warto z takich zajęć korzystać, jest to co innego, no i oczywiście ruch to zdrowie.
Dzisiaj wspólnie tutaj razem z zespołem jesteśmy, robimy bezpłatne pomiary tkanki tłuszczowej. Moim zdaniem jakby ja uważam, że odżywianie jest jeszcze bardziej istotne od aktywności fizycznej, z tego powodu, że za sto procent jakby rezultatu, zdrowia, samopoczucia, nawet aż osiemdziesiąt procent to jest odżywianie, a dwadzieścia procent to jest trening. Uważam, że jakby najważniejszą rzeczą to, żeby nie, nie katować się dietami, czy nie, nie skakiwać z diety na dietę, żeby to nie było dla nas skomplikowane, trudne. Musi być to łatwe, smaczne, proste, żeby takie to było, bo często ludziom diety bardzo źle się kojarzą. M Z, tego nie, tego nie, tego nie. Tydzień wytrzymują dwa i później odpuszczają. Więc dlatego ja uważam, że to musi być smaczne, proste i takie jakby, żeby łatwiej nam jakby było prowadzić ten zdrowy styl życia.